Dzień otwarty jest skierowany do uczniów liceów. Chcemy pokazać, jakie mamy wyposażenie na uniwersytecie, że mimo że to jest młoda uczelnia, to da się tutaj bardzo dużo nauczyć. Jesteśmy w stanie zdobyć wszelkie niezbędne umiejętności do późniejszej pracy lekarza. No i nie ukrywamy, chcemy się pochwalić tym, co już osiągnęliśmy, jaki mamy sprzęt i że warto do nas przyjść. Zaczęliśmy wykładami naszych prowadzących. Pierwszy wykład miała dr Radecka, a następnie po niej profesor Żegleń, którzy obydwoje mówili o tym, jak wygląda praca lekarza okiem praktyka. Następnie przedstawiliśmy organizację IFMSA Poland, która jest organizatorem tego całego wydarzenia tutaj u nas w Opolu. A następnie były trzy koła naukowe. Uczniowie podzieleni w 15-osobowe grupy zaczęli zwiedzać Collegium Medicum. Następnie kolejna seria wykładów, które to akurat prowadzi dr Łądka. Opowiadał o ciekawych przypadkach klinicznych ze swojej pracy, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale dr Łądka jest neurochirurgiem u nas w USK. Kolejne koła naukowe, potem 2 godzinki kolejne zwiedzania. Kończymy wykładem o tym, jak dobrze napisać maturę i quizem interaktywnym. Jeżeli chodzi o zwiedzanie, to mamy i anatomię, i anatomaż, i histologię, i patomorfologię, i centrum symulacji. Także naprawdę dzień obfituje w różne ciekawe atrakcje. Przyjechało ponad 200 osób, więc to nawet trochę przerosło nasze oczekiwania. Frekwencja jest dla nas bardzo zadowalająca. Mamy nadzieję, że każdy coś wyniesie z tego dnia dla siebie i będą mile wspominać ten dzień.
To wielkie wydarzenie dla Uniwersytetu Opolskiego, to wielkie wydarzenie dla kierunku lekarskiego. Mamy dzisiaj przyjemność w pierwszym dniu wiosny gościć młodych licealistów, osoby, które są zainteresowane studiowaniem na kierunku lekarskim. Mamy co pokazywać. Możemy przedstawić fantastyczną bazę dydaktyczną zlokalizowaną w Collegium Medicum. Możemy przedstawić wszystkie te możliwości, które jesteśmy w stanie zaoferować młodym licealistom, młodym studentom, a po to, aby kształcić ich nowocześnie, profesjonalnie, w sposób bardzo ciekawy i bardzo interesujący, po to, żeby kiedyś zasilili szeregi lekarzy w Polsce.
Cieszę się, że jest taki pierwszy dzień otwarty, bo to znaczy, że uniwersytet zaczął funkcjonować, jak chodzi o kierunek lekarski, już pełną parą. I to jest dla mnie wielkie przeżycie, że będę mógł powiedzieć parę słów dla tych młodych ludzi, może w przyszłości studentów naszego kierunku. No ja przede wszystkim jestem bardzo dumny, że studenci, bo to studenci mnie zaprosili do tego, żebym powiedział parę słów dla tych młodych dzieciaków, po to, żeby ich zachęcić, po to, żeby im pokazać jakąś wizję, jakąś perspektywę.